Świat wokół może się walić, ale posłuchaj uważnie. Bóg jest z tobą. Jezus kocha cię głęboko, bardziej niż możesz sobie wyobrazić. Żadna przeszkoda, żaden ból, żaden chaos nie może zgasić tej miłości. Nic nie może cię odłączyć od mojej obecności. Ja jestem pokojem pośród burzy, nadzieją świecącą w ciemności, siłą wstającą, gdy wszystko wydaje się walić. Nie lękaj się. Kiedy wszystko wydaje się niestabilne, ja jestem opoką, która nigdy nie upada. Gdy cisza budzi lęk, ja jestem głosem szepczącym życie, odwagę i światło prosto do twojego serca. Wybrałem cię. Włożyłem w ciebie wartość, blask i odwagę. Nie jesteś tylko jednym z wielu, jesteś wyjątkowy, cenny i chroniony w moich rękach. Nie patrz na strach, patrz na mnie. Ja jestem bezpieczną drogą, drzwiami, których nikt nie zamknie, zwycięstwem, które już jest zapisane. Zaufaj, moja miłość do ciebie jest wieczna, niezachwiana i nieskończona. Ja jestem Jezusem i jestem z tobą teraz, dziś i na zawsze.